Witajcie widzowie w następnym odcinku na kanale. Dzisiaj to chyba bodajże druga prezentacja moda, a to konkretnie moda Five Nights at Freddy's Pizza. Pizza. Akurat parę dni po premierze, więc idealnie. Więc tam się nie interesujcie, co jest. Przechodzimy do prezentacji. Najpierw mamy pizzę taką. O, nic ciekawego. Tutaj mamy takie fajne kolorowe krzesełka. To będzie na trzy części podzielona ta prezentacja. Tutaj mamy pięknie krzesełko. Takie krzesełko fajne. Kolejne. A tutaj takie office chair. O, można się obracać. A tutaj mój Zigdajski, który dodaje modyfikacja. Je. Pierwsze. Dobrze. Następna. Koniec. Następna. Wychodzimy. Bierzemy. Kolejna. Koniec. Następna. Dziwnie remiksowane. Dobra. No to były wszystkie. Nie interesować się, że za krótko. Sami sobie pobierzcie moda. Tutaj mamy obrazki dzieci. Najbardziej interesująca rzecz w tej modyfikacji. Co to jest? Takie wyblakłe troszeczkę, nie? Tutaj mamy taki wall poster z FNAFa 1. Jak pika. Nie pika. Teraz. Tutaj mamy z FNAFa dwójeczki. A tutaj są takie z FNAFa jedyneczki. A to nie wiem skąd. A to są z FNAFa dwójeczki. Nie, to chyba z FNAFa jedyneczki. Nieważne. Takie fajne wall postery. O. A tutaj mamy Fredbeara. Spring Loki. Opa. Hihi. Całkowicie bezpieczny kostium. Całkowicie w nim bardzo dobrze widzę. Sprawdzimy, jak zareagują na wodę. Survival mode. Ja, spring locki nam się włączają, kiedy wchodzimy do wody. Taka fajna opcja. Następny mamy też oczywiście Spring Bonniego.
Który oczywiście działa tak samo. A, nie, nie. O nie, o nie! A to jest suit Glitchtrapa. Spodenki i główka. <laughs> Ale jakie dziwne. No, od razu lepiej. A tutaj są miśki, pluszanki i pluszaki. I wszystkim można klikać w nos. I wydają różne dźwięki. O, klasyka. Freddy. Dobra. Tutaj Bonnie, Chica, Foxy, coś, Fredbear. A to jest głowa Freddy'ego. Taka fajna. Będzie za tobą podążać w nocy, kiedy będziesz chciał gdzieś wyjść. Tu jest głowa Fredbeara. Będę się na nie patrzył. Tutaj jest głowa Spring Bonniego. Tutaj są rzeczy z FNAFa czwóreczki. Taki bocik, telefon. Czy co to jest? I robak. Tutaj jest oczywiście biurko z FNAFa trójki. Tutaj z Wobbleheadami. Tutaj mamy z FNAFa dwójki. Oczywiście też z wiatrakiem i tam też wiatrak. A tutaj mamy klasyczne z FNAFa jedynki. A tutaj mamy różne itemki, jeśli chodzi o FNAFa. Mamy na przykład pizzę, możemy się... Moment, nie jestem głodny, zrobię sobie maraton. No, wróciłem, możemy sobie zjeść pizzę. Dobra, mamy takiego cupcake'a. Tak się dziwnie gapi. I tutaj takiego cupcake'a. Tak się też jeszcze dziwniej gapi. I mamy tutaj maskę Freddy'ego. Na przykład, żeby od animatroników uciekł, mamy mikrofon. Możemy sobie coś zaśpiewać. Yeah! Mamy też latareczkę. Momencik. No i teraz można testować latarkę. Działa sobie bardzo dobrze. Po zniszczeniu Animatronika może wybrać jakiś purple fabric, co to jest? Ogon? Czy jakiś zepsuty plastik? Bo możesz na przykład też wypaść taki plastik. Możesz sobie mieć plastik w domu. Kto by nie chciał plastiku w domku? Jest oczywiście jeszcze remnant i taki czarny remnant. Taki niefajny. O. Taki fajny. O, taki czarny remnant. O, i tutaj taki jaśniutki remnant. Tutaj są coś w rodzaju szafeczek na jedną rzecz. Ale nie można dawać tylko rzecz na górze. Coś dziwnego. A tutaj najlepsze pod koniec mamy kamerki, które jak sobie klikasz klikasz prawy, klikasz prawy, klikasz prawy, klikasz prawy. I te kamerki tak klikasz prawy. I te kamerki tak klikasz. Te kamerki tak klikasz. Te kamerki tak klikasz prawy. I te kamerki tak klikasz prawy. Tak. I tak. I w tych kamerkach tak klikasz prawy. I tutaj też prawy. I proszę. O, jest, możesz sobie patrzeć przez kamerę. Jeśli chcesz. Gdzie mam tu? O, kamera monitor. I możemy sobie wybrać też kamera 2. O, i patrzymy sobie stąd pięknie. No, dobra. I teraz sobie świetnie wychodzimy. No. I no i świetnie. To była prezentacja moda. I jutro będzie druga część. Bye.